Tomasz Talarski, Rozmowa Tygodnia. Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś zaproszenie do studia przyjęła Ewa Milner-Kochańska, naczelnik Wydziału Zdrowia Publicznego i Spraw Społecznych Urzędu Miasta.
Witam Pana, witam Państwa bardzo serdecznie.
Miejski Program Promocji Zdrowia jest realizowany w Legionowie od wielu lat. W tym roku odbędzie się jego kolejna edycja. Rada Miasta program przyjęła, konkurs na realizację zadań został rozstrzygnięty.
Tak, Miejski Program Promocji Zdrowia na rok 2015 został zaakceptowany przez Radę Miasta, został ogłoszony konkurs. Na chwilę obecną konkurs został rozstrzygnięty i wiemy już, jacy realizatorzy będą realizowali zadania.
W tym roku gmina będzie realizowała 10 programów na łączną kwotę 153 tysięcy złotych. To kwota nieco niższa niż w latach poprzednich.
Tak, kwota jest nieco niższa. Jest to spowodowane tym faktem, że w tamtym roku mieliśmy dodaną dodatkową pulę z budżetu na szczepienia przeciwko grypie. Było to spowodowane faktem, iż było więcej mieszkańców potrzebujących. Tak, program cieszył się bardzo dużym powodzeniem. Jeżeli w tym roku również będzie taka potrzeba, to zwiększymy również tutaj budżet na szczepienia przeciwko grypie.
Z jakimi problemami zdrowotnymi najczęściej borykają się mieszkańcy Legionowa?
Są to różne problemy. Przeważnie są to problemy kardiologiczne, problemy ortopedyczne, problemy gastryczne, problemy również związane z rehabilitacją, która jest bardzo potrzebna po przebytych różnych chorobach. Staramy stworzyć się całą gamę programów od juniora do seniora, tak? Ponieważ tutaj mamy potrzeby i osób młodszych, osób w średnim wieku i osób starszych. I staramy się zróżnicować tak, aby oferta była dla każdej grupy społecznej. Dlatego też często nazywamy, przy opracowywaniu tych programów mówimy właśnie, że jest to przedział od juniora do seniora.
Do seniora. A jak wygląda sam proces wyboru zadań do realizacji?
W dużej mierze opieramy się na ankietach z poprzednich lat, ponieważ tutaj podczas ewaluacji tych ankiet wykazujemy, jakie są potrzeby mieszkańców. Współpracujemy również ze środowiskami tutaj kombatantów, Uniwersytetem Trzeciego Wieku, Związkiem Emerytów i Rencistów, z diabetykami, ze Związkiem Niewidomych. Też wysyłamy im pisma, w których oni mogą określić, jakie są potrzeby danego środowiska. Również współpracujemy z dyrektorami podmiotów leczniczych, gdzie też w formie pisemnej lub w formie spotkań opracowujemy taką mapę najpotrzebniejszych potrzeb naszych mieszkańców Legionowa.
Dużo takich ankiet do Państwa wpływa?
Z każdego programu zdrowotnego, każdy uczestnik programu zdrowotnego, każdy beneficjent wypełnia taką ankietę, więc tutaj tych ankiet jest dosyć sporo. No i również, tak jak wspomniałam uprzednio, te środowiska, które z nami współpracują. Ponadto program jest również opiniowany przez Radę Pożytku Publicznego. No i staramy się tutaj też współpracować z różnymi osobami, natomiast jak najbardziej, gdyby Państwo mieli jakieś sugestie ze swojej strony, to bardzo proszę, zapraszam do Wydziału Zdrowia Publicznego i Spraw Społecznych w Ratuszu, trzecie piętro, pokój 427 i bardzo chętnie również tutaj skorzystamy z Państwa wskazówek czy sugestii przy ustalaniu następnego programu.
Koordynatorem zadań jest kierowany przez Panią wydział. Kto w tym roku je będzie realizował i w jakim zakresie?
W tym roku zostały już wybrane podmioty lecznicze. Zapisy będą się odbywały od 27 kwietnia. I ja tutaj może wymienię po kolei, jakie będą programy i kto będzie realizował te programy. Rehabilitacja niemowląt i wczesna diagnostyka, ćwiczenia rehabilitacyjne dla dzieci zagrożonych niepełnosprawnością do pierwszego roku życia. Będą realizowane przez panią Patrycję Gierczyńską, rehabilitacja dzieci. Rehabilitacja będzie się odbywała w niepublicznym zakładzie opieki zdrowotnej Sowińskiego przy ulicy Sowińskiego 15A. Program taki nasz nowy, pilotażowy, który powstał również na wniosek grupy rodziców z terenu Legionowo. Program diagnostyczny Wyjść naprzeciw autyzmowi. Program ten będzie realizowany przez Ad Addictum Centrum Terapeutyczne, które znajduje się przy ulicy Kordeckiego 18 w Legionowie. Następnym programem jest to program zdrowotny W zdrowym ciele, zdrowy duch. Jest to wczesne.
To program realizowany od wielu lat przez gminę Legionowo.
Tak, jest tak, natomiast nastąpiła tutaj niewielka zmiana, ponieważ w ubiegłych latach realizowaliśmy od 9 miesiąca do 6 roku życia. W tym roku postanowiliśmy rozszerzyć. Program realizowany jest od 9 miesiąca do 17 lat, więc tutaj też będą mogli skorzystać mieszkańcy Legionowa. Program będzie realizowany przez Niepubliczny Zakład Opieki Zdrowotnej Medic przy ulicy Piłsudskiego 20. Również kolejny program skierowany jest do dzieci od 2 do 5 roku życia. Są to szczepienia przeciwko pneumokokom. I tutaj ten program będzie realizowała przychodnia Zdrowie przy ulicy Sowińskiego 15A. Program też, który jest co roku i cieszy się bardzo dużą popularnością, upowszechnianie umiejętności udzielania pierwszej pomocy.
Realizatorem będzie gabinet rehabilitacji Zdrowe Plecy przy ulicy Broniewskiego 4/42.
No to teraz wisienka na torcie, czyli oferta dla seniorów.
Tak, oferta dla seniorów.
Ładnie się nawet nazywa, bo dbamy o zdrowie naszych seniorów. I w tym roku to będą dwa zadania: kardiologia i rehabilitacja po nowotworach piersi.
Dokładnie. W tym roku rehabilitacja. Tak, i tutaj konsultacje kardiologiczne wraz z podstawową diagnostyką, czyli pomiarem elektrolitów i cholesterolu we krwi, będzie wykonywał Niepubliczny Zakład Opieki Zdrowotnej Medic przy ulicy Piłsudskiego 20. Natomiast rehabilitację seniorów wraz z podstawową diagnostyką Gabinet Rehabilitacji Zdrowe Plecy przy ulicy Broniewskiego 4/42. Również ten gabinet będzie wykonywał taki nasz nowy pilotażowy program zdrowotny, który jest przewidziany dla mieszkanek gminy Legionowo i są to masaże przeznaczone dla kobiet, amazonek po przebytych nowotworach piersi lub po mastektomii.
Ostatnie zadanie, jakie będzie w tym roku realizowane w ramach Miejskiego Programu Promocji Zdrowia, to diagnostyka. W tym roku będą to badania z zakresu wczesnego wykrywania raka żołądka.
Tak, oferta jest skierowana dla osób 40+. Badania gastroskopii będą wykonywane w firmie Medic przy ulicy Piłsudskiego. Będą polegały one na zrobieniu badania gastroskopowego. Jeżeli lekarz uzna, że jest potrzeba zrobienia biopsji, to również będzie zrobiona biopsja i pacjent będzie miał już ogólną diagnozę postawioną, co dalej z tym robić.
Realizacja uchwalonych programów to jedno, inna sprawa to podnoszenie świadomości mieszkańców Legionowa w zakresie profilaktyki zdrowotnej. Zgodzi się Pani ze mną, że jedno bez drugiego nie może istnieć?
Tak, oczywiście. Tutaj profilaktyka i edukacja to są bardzo, bardzo ważne rzeczy. Staramy się spotykać z mieszkańcami. Odbywają się również konsultacje dietetyczne i tutaj myślę, że też dieta ma bardzo duże znaczenie na rozwój różnych chorób. W tamtym roku były te konsultacje comiesięczne. Bardzo dużo mieszkańców skorzystało z tej naszej oferty. Mogło się spotkać z dietetykiem, porozmawiać o rozterkach, o swoich problemach. Natomiast tutaj staramy się prowadzić również takie spotkania. Bardzo prężnie odbywa się to w Uniwersytecie Trzeciego Wieku, gdzie są organizowane różne pogadanki z lekarzami. Seniorzy z tego korzystają. Również inne środowiska tutaj seniorów też biorą udział w tym. No i przede wszystkim, tak jak jest powiedzenie, w zdrowym ciele zdrowy duch, tak? Przez profilaktykę, przez edukację. Uważam, że od najmłodszych lat już musimy się uczyć i zwracać na to bardzo dużą uwagę.
Wielu mieszkańców korzysta z dobrodziejstw Miejskiego Programu Promocji Zdrowia?
Tak, bardzo dużo mieszkańców, tak jak z ubiegłych lat mamy wnioski, aby te programy rozszerzyć na większą liczbę osób. Natomiast tutaj jesteśmy związani budżetem i staramy się robić takie zadania, żeby się zmieścić w tym budżecie i żeby mieszkańcy byli zadowoleni.
To tak rocznie mniej więcej ile? Pani naczelnik.
Ja mogę powiedzieć, tutaj ta oferta na chwilę obecną jest przygotowana dla około 1700 osób. I tak jak mówię, jeżeli będą takie potrzeby, myślę, że jesteśmy w stanie zwiększyć budżet i tutaj rozszerzyć pulę ofert dla mieszkańców Legionowa.
Proszę mi powiedzieć, ilu mieszkańcom Legionowa Miejski Program Promocji Zdrowia uratował życie?
Wielu mieszkańcom, myślę, że dzięki temu, że zgłosili się na badania, zostały wykryte różne rzeczy, które spowodowały, że trafili później do specjalistów. I myślę, że takie badania są bardzo potrzebne, bo niejednokrotnie nie zdajemy sobie sprawy tutaj z zagrożeń.
Co w naszym ciele piszczy?
Co w naszym ciele piszczy dokładnie.
Dobrze, czyli Legionowski Program Promocji Zdrowia nie zaginie.
Myślę, że tak.
Dobrze, to na koniec o jeszcze jednej fajnej inicjatywie, tym razem dla nastolatków. Tempo życia, wciąż nowe wyzwania, z jakimi muszą sobie radzić, wszechobecny stres powodują to, że młodzi ludzie mają niską samoocenę, często zamykają się w sobie, żyją we własnym świecie i właśnie te problemy mają rozwiązać organizowane przez miasto warsztaty.
Tak, staramy się wyjść naprzeciw tutaj takim potrzebom młodzieży, jak również rodzicom, ponieważ tutaj są takie obustronne relacje, że młodzież ma też problemy, natomiast rodzice mają z kolei problem z nawiązaniem relacji ze swoimi dziećmi, nastolatkami. Jest to okres dojrzewania, więc tworzą się nowe, trudne sytuacje. Zajęcia będą się odbywały w soboty od godziny 10:30 do godziny 15:30. Jest to oferta skierowana również do dorosłych, jak i do grupy młodzieży. Są to zajęcia prowadzone techniką psychodramy morenowskiej, gdzie tutaj terapeuta nawiązuje relacje z grupą osób. Rozwiązywane są różne problemy. W tamtym roku również funkcjonowała ta grupa. Ja muszę powiedzieć, że Urząd Miasta Legionowo jest pierwszym urzędem w ogóle w Polsce, który finansuje tego typu zajęcia. One w tamtym roku cieszyły się bardzo dużą popularnością.
No właśnie, jak duża skala jest tego problemu w Legionowie, jak wielu młodych ludzi nie radzi sobie z otaczającą ich rzeczywistością?
Myślę, że skala jest coraz większa, tak? Tempo naszego życia, problemy, które cały czas jakieś nowe powstają, dążenie do tego, żebyśmy byli jak najlepsi, bo teraz są takie czasy, problemy w szkole, problemy wśród kolegów.
to się wszystko nawarstwia, więc zachęcam tutaj również do spotkań z psychologiem, który będzie miał dyżur w każdą sobotę, również w punkcie przy Alei 3 Maja 24 od godziny 10:30 do godziny 15:30.
Do kiedy trwają zapisy i jak wygląda proces rekrutacji?
Zapisy trwają obecnie cały czas. Tutaj odnośnie psychodramy morenowskiej są dwie grupy. Jedna grupa jest od 10:30 do 13:30, druga grupa od 13:30 do 15:30. Natomiast tutaj, jak wspomniałam, w soboty również dyżur psychologa jest od godziny 10:30 do 15:30. Zapisujemy się telefonicznie. Wszystkie informacje podane są na stronie internetowej Urzędu Miasta Legionowo www.legionowo.pl w zakładce Zdrowie lub możecie Państwo uzyskać informację telefoniczną pod numerem 766 40 90 lub 40 08. Natomiast zachęcam do odwiedzania strony internetowej. Wszelkie informacje na bieżąco są umieszczane.
Dziękuję Pani bardzo serdecznie za przyjście do studia. Dziś moim i Państwa gościem była Ewa Milner-Kochańska.
Dziękuję Panu, dziękuję Państwu.
To była Rozmowa Tygodnia. Spotykamy się jak zwykle w przyszły czwartek. Do zobaczenia.